Dzisiejszy dzień rozpoczął się dla nas wyjątkowo wcześnie, bo o czwartej rano. Pomimo deszczowej aury z entuzjazmem wyruszamy w siódmy dzień naszego pielgrzymowania. Zapraszamy do śledzenia naszego wędrowania i do poznawania nowych, kolejno prezentowanych grup. Do zobaczenia na szlaku.
Prośmy dzisiaj o łaskę odważnego dawania świadectwa i pewnie także o to, żebyśmy umieli emanować naszą wiarą.
Znajdujemy się w Sulejowie, gdzie przed chwilą zakończyła się uroczysta msza święta pod przewodnictwem biskupa pomocniczego diecezji łódzkiej Adama Lepy. Przedstawiam Wam kolejnych naszych pielgrzymów.
Nazywam się kapral Mirosław Szlendak. Jesteśmy grupą z drugiego pułku rozpoznawczego z Hrubieszowa. Chcielibyśmy pozdrowić e, wszystkich żołnierzy drugiego pułku oraz nasze rodziny i znajomych.
Cześć, pozdrawiamy wszystkich Polaków, wszystkich Litwinów, którzy jest w Polsce, w Litwie. E, tutaj jesteśmy dwadzieścia dwa człowieka. I pozdrawiamy wszystkich. Davai mojuojam. Sveikinu visus lietuvius, esančius Lenkijoje, Lietuvoje. Mes su jumis pasimelsime mes visi už jūs visus. Iki.
Dzień dobry, witamy. Tutaj reprezentujemy amerykańskie wojsko. Większość nas jest tutaj z Illinois. I z góry chcemy podziękować wszystkim za gościnność w tej Polsce. I mówię po polsku, bo jestem z polskiego pochodzenia. No i teraz parę słów powie nasz kapitan, kapitan Romero. Captain?
Hi, how you doing? Uh, my name is Captain David Romero. We come from the Illinois Army National Guard. Um, we're participating in this pilgrimage, and it's a very awesome experience. Um, the chance to integrate um, in an event with so many other foreign countries, um, it's, it's just really amazing thing to do. Uh, it's been pretty tough on our feet, but we're having a really good time. We've been able to see a lot of Polish culture that uh, normally a lot of tourists wouldn't be able to see. And um, it's an awesome experience, and I and I uh, hopefully our country will continue to do so, continue to do this in the upcoming years.
Właśnie dotarliśmy na miejsce naszego obozowiska. Po przejściu prawie czterdziestu kilometrów z wielką radością i entuzjazmem przychodzimy na nasz odpoczynek. Pokonaliśmy deszcz, pokonaliśmy złą pogodę i radośnie przyszliśmy na nasz odpoczynek, zasłużony bardzo. Oto reprezentacja naszych stróżów, czyli żandarmerii wojskowej. Już dzisiaj następuje tutaj zmiana. Przyjeżdża żandarmeria z Krakowa, opuszczają nas nasi przyjaciele z Warszawy. Bardzo dziękujemy Wam za opiekę, za ochronę i za to, że byliście z nami.
W imieniu kolegów dziękuję za mile spędzony czas i pozdrawiamy, do zobaczenia.
Uświęć mnie i namów sobie trwać.